Cała Polska zwariowała. Bawi się Gdańsk, bawi się Kraków, bawi się Warszawa. Wszystko za sprawą Porno i Duszno. Tymczasem Kielce domagają się swojego Porno i Duszno i w masowych manifestacjach deklarują swoją chęć zabawy. W odpowiedzi na społeczne zapotrzebowanie dzielna ekipa Porno i Duszno jedzie z roboczą wizytą do Kielc. Może polecimy, pyta Ziggi. Nie, pojedziemy pociągiem, właśnie tym, mówi Pavlik. A któż to jedzie schodami? Zdają się pytać piękne warszawianki. Tak, to oni, Porno i Duszno. Ach, ta sława, sława, sława. Uściskom i autografom nie byłoby końca, ale czas w drogę, kierunek Kielce. Dziewczęta w Świętokrzyskim też chcą się bawić. Uwaga, uwaga Kielce! W ten piątek, dwudziestego dziewiątego listopada, ekipa Porno i Duszno zaprasza na tańce do klubu Euforia. W tą andrzejkową noc musicie być z nami.